Zobaczcie, co dla Was przygotowałam. Zaraz Wam wszystko opowiem. Cześć! Dzisiaj Wam powiem o oleju kokosowym, o tym samym oleju, którego używacie w kuchni, na którym smażycie. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ten olej ma naprawdę świetny wpływ, jeśli chodzi o nasze ciało. Ma działanie natłuszczające, nawilżające i regenerujące, dlatego też świetnie sprawdzi się jako na przykład balsam do ciała. I to nie byle jaki balsam, a odmładzający. Bo poprzez to, że hamuje rozwój wolnych rodników, sprawia, że nasza skóra dłużej będzie młoda, sprężysta i jędrna. Natura dała nam po prostu kosmetyk doskonały, bo możemy go stosować do demakijażu twarzy, możemy sobie zrobić z niego maseczkę. Świetnie sprawdzi się jako krem pod oczy, bo jest bardzo delikatny. Możemy dodawać sobie odrobinę do kąpieli. No i również nie mogłabym tutaj nie wspomnieć o jego wpływie na włosy. Świetnie nadaje się do olejowania włosów, szczególnie suchych i zniszczonych. Sprawi, że będą lśniące i nawilżone. Warto również wspomnieć o tym, że nie każdy olej kokosowy będzie taki sam. Wybierajcie takie, które są virgin, które są nierafinowane i tłoczone na zimno, bo właśnie takie zachowują najwięcej swoich naturalnych właściwości. Ja na przykład mam tutaj olej kokosowy z firmy Look Food. Jest on o tyle fajny, że występuje w kilku wielkościach. Jest taki malutki 200 ml, ten ma 400 ml i jest jeszcze taki duży, litrowy. Także bardzo polecam. Dajcie znać w komentarzach, czy stosujecie olej kokosowy i jakie macie doświadczenia. Cześć!